Poród z użyciem kleszczy. Kiedy używa się kleszczy w czasie porodu?
Kleszcze położnicze są narzędziem używanym w drugim okresie porodu, czyli w okresie wydalania płodu. Istnieje szereg wskazań do zastosowania kleszczy, między innymi szybkie ukończenie porodu w przypadku istnienia ciężkich zaburzeń tętna w tym okresie porodu, albo też zaburzony mechanizm porodowy, który dzięki zastosowaniu kleszczy może skrócić przedłużający się poród.
Jakie mogą być skutki uboczne użycia kleszczy?
Skutki uboczne użycia kleszczy sprowadzają się przede wszystkim do urazu mechanicznego zarówno tkanek matczynych, jak i płodowych. Na szczęście narzędzie to nie używane jest często w położnictwie.
Czy użycie kleszczy jest bolesne dla dziecka?
Kleszcze są tak skonstruowane, aby dopasować się do krzywizny główki donoszonego płodu i nie wydaje się, aby prawidłowo nałożone kleszcze powodowały jakiekolwiek dolegliwości bólowe.